Mucha nie cackała się z Rogacewiczem. Bezlitośnie mu dosoliła. Anna Mucha po raz kolejny udowodniła, że w polskim showbiznesie nie ma sobie równych, jeśli chodzi o cięty język i bezpośredniość. Aktorka, znana ze swojego temperamentu, była ostatnio gościem popularnego podcastu Wojewódzki Kędzierski, a jej kąśliwa uwaga wywołała natychmiastową burzę w sieci. Chociaż Mucha nie wymieniła żadnych nazwisk, internauci błyskawicznie połączyli kropki, uznając jej słowa za bezlitosny przytyk w stronę innej popularnej pary, Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza. Jak poznali się Marcin Rogacewicz i Agnieszka Kaczorowska? Chociaż relacja Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza rozkwitła na oczach publiczności kilka lat po pierwszym spotkaniu, jej korzenie sięgają planu serialu Na dobre i na złe w 2016 roku. To właśnie tam, w szpitalnym otoczeniu, gdzie Kaczorowska wcielała się w rolę pacjentki, a Rogacewicz grał jednego z lekarzy, doszło do ich pierwszego, krótkiego spotkania. Mimo że trwało ono zaledwie kilka minut, Kaczorowska wykazała się niezwykłą intuicją, natychmiast sugerując Rogacewiczowi, że widzi w nim taneczny potencjał i powinien wziąć udział w Tańcu z Gwiazdami. Ta interakcja, będąca proroczą zapowiedzią ich przyszłości, stała się fundamentem ich znajomości. Jednak ich bliska relacja rozwinęła się dopiero kilka lat później, gdy los ponownie ich połączył, najpierw podczas pracy nad wspólnym spektaklem teatralnym, a następnie, już w blasku kamer, podczas 17 edycji Tańca z Gwiazdami. To właśnie intensywne przygotowania do programu i wspólnie spędzony czas sprawiły, że ich znajomość zacieśniła się, a ich związek stał się publicznie znany. Co Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz powiedzieli u Wojewódzkiego? Mimo deklarowanej chęci chronienia życia prywatnego, Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz kilka tygodni temu przyjęli zaproszenie do podcastu Wojewódzki Kędzierski, gdzie musieli zmierzyć się z szeregiem niewygodnych pytań. Kuba Wojewódzki, znany z dociekliwości, nie cofnął się przed poruszaniem najdelikatniejszych tematów, co kilkukrotnie doprowadziło do dużej niezręczności w studiu. Kluczowy moment nastąpił, gdy Wojewódzki poprosił Marcina Rogacewicza o skomentowanie plotek sugerujących, że to jego żona odeszła do innego mężczyzny, a nie on odszedł do innej kobiety.
W odpowiedzi na to bezpośrednie pytanie w studiu zapanowała grobowa cisza. Aktor, wyraźnie skrępowany i unikając konfrontacji, stwierdził, że nie będzie komentował prywatnych spraw i poprosił o następne pytanie. Rogacewicz korzystał z tego koła ratunkowego jeszcze kilkakrotnie. Również Agnieszka Kaczorowska została zapytana o byłego męża, Macieja Pele. Choć tancerka próbowała zachować neutralny wyraz twarzy, Wojewódzki nie odpuszczał, nawiązując do wizerunku Peli jako zawodnika rezerwowego, który został jedną z najlepiej rozegranych przez tabloidowe media osób. W trakcie tych rozważań, aktorom trudno było zapanować nad mimiką, a choć Kaczorowska pokusiła się o dyplomatyczną odpowiedź w stylu „trzeba umieć się w tym świecie poruszać”, Rogacewicz wymownie milczał. Jedynie jego wyraz twarzy wskazywał, że miałby wiele do powiedzenia. Co Mucha powiedziała u Wojewódzkiego? Kilka tygodni po emisji odcinka z Agnieszką Kaczorowską i Marcinem Rogacewiczem, w tym samym podcaście pojawiła się Anna Mucha, która wykorzystała okazję do publicznego skomentowania niezręcznych momentów swoich poprzedników. Mucha, słynąca z bezpośredniości i ostrych komentarzy, podczas swobodnej dyskusji z Wojewódzkim i Kędzierskim, nagle wypaliła kąśliwą uwagą, która natychmiast została odebrana jako celna aluzja do aktorskiej pary. Mucha ironicznie skrytykowała styl prowadzenia rozmowy przez niektórych gości, mówiąc: „Przynajmniej żyję, przynajmniej coś się dzieje, a nie, rozumiesz, jak w rozmowie z innymi gośćmi, gdzie są po prostu 4 sekundy ciszy i potem zadaj mi inne, kolejne pytanie. W ten sposób aktorka ostro dosoliła Marcinowi Rogacewiczowi, nawiązując bezpośrednio do momentu, w którym Wojewódzki zapytał go o byłą żonę i plotki dotyczące ich rozstania, co spotkało się z ciszą i prośbą o zmianę tematu. Choć Anna Mucha nie wymieniła nazwisk, kontekst był tak oczywisty, że internauci natychmiast zareagowali, a jej zdanie obiegło sieć jako przytyk i bezlitosna krytyka unikania konfrontacji przez parę.